Tienes, remolino, no esquivas cada trampa del destino, como ya, Ona y Eva, de rodillas, como es que vuelas a un contracorriente, brillas única entre tanta gente, mi amor te sigue, pero es como el sonido. Es que este sueño que creí perdido, es muy difícil de explicar. No Jest z nami przedstawiciel prawny dewelopera. Don Adriano Reyes jest nieobecny. Reprezentuje go zastępca, pan Plutarco Ramos Arrieta. Część oficjalna za nami zaczynamy posiedzenie. Proszę o zabranie głosu pana Mendosa, prawnika Grupa Imperio. Jak państwo wiedzą, przepisy dotyczące firm branży turystycznej. Są bardzo szczegółowe w odniesieniu do wznoszenia nowych budowli i konstrukcji. Bla, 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 Też coś. Te prawnicze gadanie strasznie wszystkich nudzi. Don Rulis, przejdź pan do rzeczy. Zgadzam się z panią. Chcemy się dowiedzieć, czy deweloper zamierza dotrzymać umowy w zakresie rozwoju turystycznego naszej społeczności i zadbania o ekologię Machała. W związku z tym chciałbym powiedzieć, zanim przedstawi Pan swoje stanowisko, chcę wyjaśnić Panu radnemu i wszystkim obecnym, że bardzo dokładnie przyjrzałem się podpisanemu kontraktowi. Nie ponosimy odpowiedzialności za niedotrzymanie umowy przez Fitzę z Machała. Jak Pan śmie tak mówić? Porozumienie było trójstronne. Co pan chce przez to powiedzieć? Że grupa Imperio nie odpowiada za to, co FITSA robi na naszych plażach? Podobała mi się ta szkoła. A potem na uniwersytet. Nie chcę dłużej marnować czasu. Powinnaś dodatkowo uzupełnić swoją naukę. Wiem, że nie jesteś przekonana do lekcji muzyki, ale istnieją inne możliwości. Od dziecka uwielbiałam aktorstwo, ale byłam zła na panią i nie chciałam o tym mówić. Nie chodzi o zawodowe zajmowanie się sceną. Uważam, że w którymś momencie każdy człowiek powinien mieć do czynienia ze sztuką. Sztuka żywi ducha. A my powinniśmy uwrażliwić nasze dusze. Zapisz się na kurs. Gra aktorska ma wartość terapeutyczną. Dlaczego? Pozwala na zerwanie ze schematami, z utartym sposobem myślenia. Uwalnia od stereotypów. Pozbawia lęku przed śmiesznością. Otwarciem się na innych ludzi i jest zabawna. Proszę pani, reżyser tego filmu chce z panią rozmawiać. Aczkolwiek Grupa Imperio zawarła umowę z Fizzą na realizację projektu, to problem leży po stronie dewelopera, nie naszej. Tak stanowi prawo. Nie dowiarę, że chcecie umyć ręce. Przykro mi, panie radny, ale dokumenty to potwierdzają. Nigdy nie podpisywaliśmy z wami umowy zobowiązującej nas jako dewelopera do honorowania waszych wytycznych. Zawsze kierowaliśmy się własnymi zasadami. Ja również mam na to dokumenty. Jak można tak mówić? Każda z umów została drobiazgowo przygotowana, żeby chronić interesy oraz ekologię Mahawa. To prawda, jestem świadkiem. Nie możemy zapomnieć o wsparciu lokalnych władz udzielonemu Grupo Imperium. Niedobrze by było, gdybyśmy musieli z niego zrezygnować. Nie możemy, bez tego narażamy całą strategię rozwoju. Proponuję odstąpić od umowy z Switzą i poszukać nowego dewelopera. W takim razie grupa Imperio będzie musiało nam zapłacić odszkodowanie. I to nie małe. Niech tak będzie. Najważniejsze, żebyście przestali realizować ten projekt, bo to wpędza nas wszystkich w kłopoty. Rzecz w tym, że odszkodowanie jest bardzo wysokie. Dziwi mnie, że pani o tym nie pomyślała. Wiem o tym. Ale to najrozsądniejsze wyjście. I to my powinniśmy domagać się odszkodowania od dewelopera. Niektórzy widzą tylko to, co im pasuje. Renato, twoje zdanie? Mam coś ważnego do powiedzenia. A robię to przy wszystkich, bo uważam, że to bardzo istotna sprawa. Pani Moreno, jaki jest pani prawdziwy związek z Fitzą? Nie rozumiem. Ma pani potajemną umowę z Fitzą i radnym z Machała. Umowę bardzo dla pani korzystną. Jak śmiesz oskarżać o coś Elenę? Nie jestem gołosłowny, do niej, Ewo. Pani Moreno prowadzi interesy za plecami Grupo Imperio. Mam dowody na poparcie swoich słów. Twierdzisz, że negocjowałam z tymi panami poza grupą Imperio? Dokładnie. To oskarżenie o korupcję pana nas obraża. Niczego nie zmyśliłem. Może skończysz z tą tajemnicą? Pokaż dowody. Oto one. To forma umowy pomiędzy Fizzą i panią Moreno dotyczącą podziału zysków. To jakiś absurd, Renato. Nie wiem, co to za dokumenty. Nie wiem, co się dzieje, ale w tej chwili żądam wyjaśnień. Nie będę owijał w bawełnę. Przyszedłem złożyć pani propozycję. Rozumiem, że chce mi pan zaproponować rolę w następnym filmie. Niezupełnie. Chodzi o Klaudię. Chciałbym jej powierzyć jedną z głównych ról w moim kolejnym projekcie. No proszę. Nie spodziewałam się. Claudio, czy chciałabyś zagrać w moim następnym filmie? Naprawdę? Nie. Nie mam najmniejszego pojęcia, skąd się wzięły te dokumenty. To ja domagam się wyjaśnienia tej całej sytuacji. Zawiodłaś mnie. Mogłem się tego spodziewać po każdym, ale po tobie? Uważam, że niesprawiedliwie osądzacie panią Moreno. Prawdę trzeba wydrzeć od kogo? Od ciebie. Skąd wziąłeś te papiery? Gadaj. Znalazłem je w biurze pani Moreno. Jak mogłeś się znaleźć coś, czego nigdy nie widziałam na oczy? Nie możesz w taki sposób oskarżać ludzi. Mówię tylko jak było. Wstyd, że wymyślasz takie łajdactwa. Niczego nie wymyśliłem. Czego pan szuka w moim biurze? Tak do niczego nie dojdziemy. Nie bijcie się jak trzej głupcy. To prywatna umowa, więc każdy mógł ją podłożyć. Nie jest nawet podpisana przez panią Moreno. Nie ma żadnej wartości. Gdyby Elenita była przestępczynią, nie trzymałaby czegoś tak obciążającego w swoim biurze. Ktoś na pewno jej to podrzucił. Ciekawe, kto? Don Pluti. Jest też kilka maili, w których pani i pan radny umawiają się na rozmowę o Machała. Temu pani nie zaprzeczy. Nic nie kosztowało zapytać. Do zobaczenia, pani Mistral. Claudio? Wielka szkoda. Do widzenia. Jesteś pewna, że nie chcesz? Twierdziłaś, że interesuje cię aktorstwo, a to mogłaby być dobra okazja, żeby zacząć. Jestem zainteresowana, ale nie gotowa. Chciałabym być tak jak pani, profesjonalistką, a nie improwizować. Lepiej iść krok po kroku. Pomogę ci we wszystkim. Myślałam, że on chce mi zaproponować rolę. Ale jak widać, moja kariera. Zostało mi tylko trochę wspomnień, dawnej chwały. Czemu zniknęłaś z baru bez pożegnania? Dzwoniłem i dzwoniłem, ale nie odbierałaś. Przecież nic nie zrobiłem. Santiago, po co się oszukiwać? Wczoraj było nas o jedną za dużo. Nie spotkałeś swojej kobiety idealnej? Cieszę się, że znowu się widujecie. Nie, to nie tak. Przemyślałam to sobie i spadły mi łuski z oczu. Nie nadajemy się na parę. Jestem lata świetlne od ideału kobiety, której szukasz. Ze mną jest tak samo. Spotykałam się z kilkoma chłopakami i wiem, że daleko ci do faceta, z którym chciałabym założyć rodzinę. Dobra, zrozumiałem. Najgorzej, że nie wplątujesz w to tylko mnie. Szargasz też nazwisko radnego. Znamy się z panią Moreno od wielu lat. Wiem, kim jest i nikt nie będzie nas tu osądzał. W mailach napisano... O czym będą rozmawiać te osoby? O jakimś nadużyciu, przestępstwie, co kazałoby zwątpić w uczciwość pana radnego? Nie. Ale omawiali się poza firmą. To przecież normalne, nie bądź śmieszny. Pisali o dbaniu o interesy machała. Oczywiście, głupku. Wszyscy skorzystamy, gdy społeczność będzie usatysfakcjonowana i jako pierwsi zatwierdzą każdą decyzję. Tak jest zapisane w kontrakcie. Straciłeś zdolność myślenia, czy co? Panie Mendoza, słucham. Może pan rozwieje wątpliwości co do dowodów, jakie przedstawia Renato przeciwko pani Moreno. Sprawdziłem. Nie są miarodajne. Sprawę powinno się zbadać głębiej. Zgadzam się. Należy powiadomić Adriana, co tu się dzieje. On musi o tym wiedzieć. W takim razie kończymy zebranie. Trzeba zbadać sprawę, i w tych warunkach nie możemy kontynuować pracy w Machawa. Projekt musi być wstrzymany. Z wielkim bólem stwierdzam, że ma Pan rację. Mnie to boli najbardziej, ale nie ma innego wyjścia. Należy zatrzymać wszystkie prace. Taką pani lubi. Klaudio, jak miło. Nie powinna się pani przejmować. Reżyser wyprowadził panią z równowagi, ale na pewno odbuduje pani swoją karierę. Nie, Klaudio. Poddałam się. Mój były agent uważa, że nadal jestem szalona i ta plotka pewnie już obiegła całe środowisko. Nawet nie pamiętają, kim jest Eugenia Mistral. A ja muszę zaakceptować fakt, że Modesto miał rację i zapomnieć o karierze. To koniec. A skoro o nim mowa, potem wszystkim, co pani zrobił, dlaczego pani nadal jest z moim ojcem? Ale mnie wystraszyłeś. Wychodzę. Czego chcesz? Jak to czego, laleczko? Dowiedzieć się, czy przemyślałaś już moją propozycję. Jesteś ze mną, okay. czy nie? Miałeś mi udowodnić, że masz te 3 miliony dolarów. W co bardzo wątpię. Zaczekaj. Po co ta nieufność, moja Rebe? Oczywiście, że je mam, ale na ulicach jest niebezpiecznie. Nie będę ich nosił ze sobą. Zdejmij nogi. A czemuż to nie wyjechałeś, żeby je roztrwonić? Co cię zatrzymuje? To pytanie mnie obraża. Jak to co? Ty, laleczko. Chronię cię przed tym łajdakiem Plutarkiem. On chce cię wysłać na tamten świat. Nie rozumiem Twojej obsesji na moim punkcie. Wiem, że nieczęsto widuje się takie jak ja. Ale można znaleźć. Nie rozumiesz, Rebe? Ja. Ja cię kocham. Kocham cię, moja Rebe. Jesteś zbyt młoda, żeby to pojąć. Gdyby nie było Twojego ojca, moje życie nie miałoby sensu. Dlaczego? Nie wiem. Mogłabym bez niego żyć, lecz jedyna rola, jaka mi pozostała, to matki, przepraszam, żony. Nie pamięta już Pani, co mi mówiła o kobietach? Że społeczeństwo nakleja nam etykietki żon. I co się stało? Nie zapomniałam. Problem w tym, że mnie już nic nie zostało. Pragnę przypomnieć, że w razie zerwania kontraktu macie obowiązek wypłacić nam odszkodowanie. Jesteście tego świadomi? Tak. Ale nie można go wypłacić przed zakończeniem dochodzenia. Wy również musielibyście ponieść sankcje. Zgadza się? Oczywiście, ale przerwę Waszą dyskusję. Trzeba przedstawić całą sprawę Adrianowi. On jest większościowym udziałowcem, czyli właścicielem firmy, i będzie wiedział, jak postąpić. Nie tak jak niektórzy. Dla których fotel jest zbyt wielki i nie wiedzą, co z nim zrobić. Podejmę odpowiednie kroki. Zanim zakończymy zebranie, chcę prosić obecnych o dyskrecję. Skandal może zepsuć opinię Grupa Imperio. Dobrze? Zostawcie mnie sam na sam z Don Plutin. Muszę z nim bardzo poważnie porozmawiać. Zaczekaj na mnie, Lenito. I pan z firmy, która zaczęła murować cegły z tyłu placu. Zaczekajcie na zewnątrz. Bardzo dziękuję. Tak mi przykro i wstyd. Ale mogę udowodnić, że to są same kłamstwa. Nie musi pani nic mówić. Jestem pewien, że to jakieś wymysły. Bądźmy cierpliwi. Na pewno wszystko się wyjaśni. Może pani na mnie liczyć. Dziękuję, że pan we mnie wierzy. Nigdy w panią nie wątpiłem. Znam dobrze panią, tak jak cała nasza społeczność, i nigdy nie ośmieliłbym się zwątpić w pani uczciwość. Będziemy w kontakcie. Bardzo dziękuję. Zdaje pan sobie sprawę z tego, co wynikło z bezpodstawnego oskarżenia? Nikt nie da głowy, że było bezpodstawne. Elena mogła być od samego początku wspólniczką Juana Carlosa Caballero, a my o tym nie wiedzieliśmy. Nie rozśmieszaj mnie pan, bo dostanę zmarszczek. Może najlepszym rozwiązaniem byłoby szybkie cięcie i zwolnienie jej. Tak? Tylko spróbuj. Choć nie spodziewałem się tego, po Elenie. Nie zamierzam trzymać w firmie chciwej zdrajczyni. W ogóle nie wierzę w to zdziwienie i zgorszenie. W te miny. Nic nie wiem, nic nie zrobiłem. Dobrze pan wiedział, co Renato to powie o Elenie. Niech pan nie zaprzecza. Nie muszę zaprzeczać. I radzę zacząć się przygotowywać, bo grupa Imperio. Może popaść w bardzo poważne kłopoty finansowe. Co takiego? Mnie też się pozbędziecie? Nie, ale pani podopieczne mogą stracić pracę. A pani pod...